Okej, a więc hejcie, witajcie, ja jestem tam, dzisiaj zrobimy sobie odcinek z infekcji modem niestety zobaczymy, czy pomieszamy, czy nie. Nie mam pojęcia, jak to wyjdzie wszystko. Ale pokazuję, pokażę wam też odcinek, w tym odcinku, pokażę wam w tym odcinku oczywiście tak. E, oczywiście tekstur packa, takiego fajnego, tutaj widzicie taki wow. Tekstur pack, uznajmy, że na słaby komputer, nie wiem jak to woli. Taki, wydaje mi się okej, ale miałem laga przez chwilę. Taki wydaje mi się okej, fajny taki mi się wydaje, taki wow. Fajnie to wygląda te bloki, niektóre. Niektóre się nie, nie różnią, na przykład tutaj ziemia śmieszna jest, taka fajna. Tutaj, tutaj o, takie fajne, to jest fajne, co nie? Fajne, fajne. Jeśli będzie tu dziesięć lajków, mam nadzieję, że wbijecie, no to, no to, no to dam wam linka w komentarzu, w komentarzu, w opisie dam wam linka do tego tekstur packa. A my już widzimy się na pierwszej arence. Wow. Okej, zaczęła się już pierwsza arenka. Jesteśmy żywym. I patrzcie, jak to, jak to fajnie wygląda ten, ten, ten tekstur pack, jest naprawdę fajny. Naprawdę, zostawcie dziesięć lajków, jeśli w ogóle się uda, no i dam wam linka do niego. Chociaż bo ostatnio z tymi lajkami to jest słabo. Zabiłem zombie, wow, ja go zabiłem, fajnie. Bo myślałem, że go nie, nie zestrzelę. Tu da się zejść, da się tu zejść, nie, nie, żebym nie spadł tylko. O, wow, okej. Czy ja mam tak mało F P S-ów, co jest? Czekajcie. Na cztery, nie wiem. Taki limit, bo coś dziwnie klatkuje, coś dziwnie. A nie powinien tak, takie F P S być słabe. Nie dzisiaj. Nie mam pojęcia, czemu tak jest. Ale to wygląda naprawdę fajnie, wygląda naprawdę, naprawdę fajnie wygląda ten tekstur pack. Mówię, więc mówię, tak przypominam często w miarę. Wow, zabiłem go, fajnie. Byście zostawili tego lajka, no bo naprawdę lajki też będą mój filmik, nie wiem, pokazywali, czy będzie się częściej wyświetlał. No, a wy dostaniecie fajnego tekstur packa. No, więc opłaca się, widzicie. No, więc polecam wam zostawić tego lajka. O, tu idzie zombiak. Strzelę go. Nie, nie strzelę go. Hmm. Chyba, że przejdę tak. Wow, co jest? Tam jest ten zombiak, czy nie ma tam tego zombiaka? Sobie tak. Chyba lepiej zejdziemy sobie na dół, chociaż nie. Jest! Jezu! To było naprawdę ciężkie. Ja się mogłem zginąć. Wow. Było naprawdę... Aj, źle. Aj, źle to, źle to, źle to, źle to... Aj, mogę tu nie iść. To nie gdzie jest ktoś z ludzi jeszcze tutaj. Jest tu ktoś z ludzi? Czy nie ma tu nikogo z ludzi? Wszyscy tam się kampią, to bez sensu tak jest. Wszyscy się tam skampieni.
Aj, ale to był dobry pomysł, ej. To był najlepszy pomysł, żeby tam przejść tak, czekajcie. Jak ja tam przeszłem? Przeszłem, czekajcie. Gdzie ja szłem? Tutaj, czekajcie. Gdzie to było? Tu, gdzieś tutaj było? Nie, gdzie to było? Czekajcie. A to był zajebisty pomysł. Jezu. Nie, powiem, nie, YouTube tylko film nie zdjął przez to. Powiedziałem takie brzydkie słowo, naprawdę YouTube. Nie dajcie mi bloka za to, co powiedziałem. No, ale to był, wow. Ej, ja ch-, nie, to nie tutaj. Na pewno. Hmm. Czekajcie, jak tam... Gdzie to było? Czekajcie. Tutaj, tak, tutaj. Ale to był naprawdę niesamowity pomysł. Tam jeszcze kogo nie ma, co? Nie, są, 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 teraz spadłem, naprawdę. O, też ktoś umarł. Wow. Jakaś kobieta chyba. Ale wiemy, gdzie to jest. Nie tutaj. Tak. Czekajcie, jak szłem tak. Czekajcie, ja tu nie mogę się w, tele, w terenie odnaleźć. O nie. Czekajcie, jak szłem tutaj, to to będzie... Gdzie to będzie? Co jest? Tutaj. <laughs> Okej. Do drugiej strony. Czemu ja taki dziwny? Nie umiem się w terenie odnaleźć. To nie mogę spaść. A, naprawdę jak tutaj jest. <laughs> Okej. Okej, to jesteśmy już na kolejnej arence, już w sumie ostatniej. Bo tylko dwie będą, to jest taki odcinek w sumie o teksturpaku, co możecie sobie teraz podziwiać w tym, w tym momencie. Macie taką możliwość. Trafię kogoś, czy nie? Wow! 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 Zostaw mnie! No nie. Nie, to nie miało tak wyglądać, to miało całkiem inaczej wyglądać. Nie, nie, to miało całkiem inaczej wyglądać, naprawdę. <laughs> O, o nie. Jak, to jest, jak ja miałem piskliwy głos tam. Dobrze, typie, dobrze, dobrze. Ty ci on zajął, zajął się mną, to była asysta. Uznajmy to jako asystę. Bo w sumie go nie zabiłem, ale to było jako asysta. Więc no, uznajmy to jako asystę. O, koniec gry. Wow, widzicie jaka krótka, fajna ręka? Okej, więc jeśli odcinek wam się spodobał, zostawcie suba, lajka i komentarz. A jeśli chcecie wiedzieć, co dalej z tym teksturpackiem i kiedy on się pojawi w tym, w tym, czyli w opisie, to musicie zostawić suba oczywiście. Ponieważ jeśli dostaniecie suba, to będziecie wiedzieć o kanale. Kiedy na przykład powiem gdzieś czy coś, że już jest te dziesięć lajków na przykład. W następnym filmiku mogę podziękować, jeśli będzie te dziesięć lajków w końcu oczywiście. Na przykład za te lajki. Wtedy będziecie wiedzieć, że już w tamtym film, w tym filmie jest już ten, w opisie jest już ten teksturpak. Dlatego zostawcie lajka tutaj, no i suba oczywiście. Mówicie w komentarzu, że zostawiliście suba, no i do następnego, cześć. Wow!